Jaki zły i niebezpieczny drapieżnik. I co za potężny wulkan. Ostrożnie! Chcę, żebyście przygotowali dla mnie taki wulkan. No dobrze. Już wiem. Mam tu całe wiadro smakołyków. Zbudujemy nasz przyszły super jadalny wulkan. Ułożę czekoladowe kulki w jedną ogromną górę. O tak, zaczynamy. Doskonale. Właśnie o to mi chodziło. Dalej będziemy potrzebować słodkiej lawy. Doskonale. A teraz biorę smaczny napój gazowany i wleję go prosto do serca wulkanu. Normalnie szaleństwo. Wow! Wkładamy słomkę. Nie mam czym oddychać! No dobrze, biorę się do pracy. Muszę rozciągnąć ciasto. Ojej, ciężko mi to idzie. Ech, co to? Przepraszam. Ups. No dobrze, zróbmy nasz wulkan. Zaraz będzie coś bardzo ciekawego. Uważajcie, dzieciaki. No dobrze, i do piekarnika. Czekamy. O, uniósł się. Cóż za zapach. Pyszności. Teraz muszę rozpuścić ser. Mieszamy, mieszamy i próbujemy. Doskonale. Przelewam nadzienie do naszego wulkanu. O to mi chodziło. I gotowe. Wow, fajny wulkan, babciu. O nie, coś mi się pali. A! Chyba przesadziłem. Coś poszło nie tak. Co robić? Och, już wiem. Yy... O, mam pomysł. Muszę porozdzielać ten makaron. Yy... O, o. No dobra, ale się nie poddaję. Ugh. Ugh. Mm. Piła łańcuchowa na pewno sobie poradzi. Haha! Babciu, uważaj! Potrzebujesz ochrony na oczy. Dziękuję, moja droga. Chyba gotowe. Teraz udekoruję mój wulkan. Doskonale. Lecimy z tym. Aha. A teraz od dołu. I tutaj.
Teraz dodajemy ketchup. O tak, doskonale! O, mój wulkan eksploduje! Świetnie! Patrzcie, jaki fajny! Ej, widzicie to? O tak! Udało mi się! Co powiecie? Spokojnie, babciu, jesteśmy gotowi. Wow! Ale fajny wulkan! Muszę tego szybciutko spróbować. Zaczynamy. Mmm, smaczny! O rety, ale dymi! Próbuję nadzienia. Super! Wow! To chyba będzie niebezpiecznie pyszny wulkan. Próbujemy. O rety, ile sosu! Am? Mmm, po prostu rozpływa się w ustach. Palce lizać. I ostatni. Wygląda i pachnie tak sobie. Fuj, jaki ohydny! Ech, nie chcę tego jeść. Obrzydlistwo. Oto nasz zwycięzca. Hurra! No dobrze, tym razem chcę smaczne spaghetti. Świetnie! Chociaż chwila. Zrobimy. Ja zacznę. Najpierw muszę rozwałkować ciasto. Wykroję z niego środek. O tak. Tego już nie potrzebujemy. Teraz użyję takiego ostrego narzędzia. Uważnie kroimy ciasto na kwadraciki. Dobrze. A teraz ścieramy ser. Ostrożnie do miski i następnie bierzemy serek śmietankowy. Wymieszamy go z żółtym serem. Czas to wszystko przyprawić i zblendować. To będzie bardzo pyszny krem. Troszeczkę magii. I można krem wyciskać na ciasto. I zwijamy. Wspaniale! Zrobiłam smaczne cukierki.
Teraz zanurzamy je we wrzącej wodzie. I gotowe. Na koniec dodajemy ketchup i sos serowy. Super, dałam radę. Co powiecie? Yy, dobra robota. Za chwilę pokażę wam, jak się robi prawdziwy makaron. Przesypałam go do foremki. O tak. Niezły początek, babciu. Co dalej? A, no dalej bierzemy sos pomidorowy i przelewamy go do makaronu. Ostrożnie wyrównujemy. Doskonale, o to mi chodziło. No i oczywiście starty ser. Dużo startego sera. A teraz wrzucamy całość do piekarnika. Uwaga! Prosto do celu. Co z tobą, szefowo? Ze mną wszystko w porządku. Wszystko gotowe. Cóż za zapach. O rety! A mój makaron jest beznadziejny. Muszę go jakoś podkręcić. Podsmażę mięso. O tak. O, o. Co ja narobiłem? Eee, muszę to szybko ugasić. O co ci chodzi? Nic, babciu. No dobrze, kładziemy klopsika, dodajemy oczy i gotowe. Ale fajnie wyglądają wasze dania z makaronu. Spróbujmy. Okej. Smakuje niesamowicie. Nie mogę się oderwać. Wow. A co my tu mamy? Wow, jaki aromat. Wygląda bardzo apetycznie. Próbujemy. Mmm, jakie dobre. Bardzo mi smakuje. I na koniec jeszcze jedna potrawa. Uch, co to za obrzydlistwo? Co wybrać? Już wiem, oto zwycięzca. Jestem najlepsza! Hurra! Jeśli podobało Ci się wideo, to daj lajka, napisz komentarz i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!